Cześć, cześć! Cześć, cześć, witajcie z tej strony Olgierd, a to jest kolejny odcinek na K2 i dzisiaj będziemy wspinać się na narzędzie Armagedonu, które zostało stworzone przez Xandera. W poprzednim odcinku też się na nie wspinaliśmy, ale jeszcze nie tak się wspinaliśmy się na samą górę, tylko wspinaliśmy się na kolejną część miasta. O, tutaj mamy ten sam mechanizm. Dobra, idź do góry. Teraz tutaj. Teraz tutaj. Teraz tutaj. Teraz tutaj. Teraz tutaj. Jest! Teraz się zmniejszamy.
Ludzkość zatęchła w swych zatłoczonych miastach, lekceważąc doktrynę mnichów.
Uff.
Ale oświecimy ją!
Teraz tutaj.
Przetrwają tylko godni przyłączenia się do naszego nowego świata.
Teraz tutaj. Jest, udało się. Dobra, załatwiamy techników. A to w 5 sekund i załatwimy. Ale jeszcze czy tu nie ma żadnej wnęki ze skarbem? Chyba jednak nie. Więc tutaj sobie wejdzie. I tutaj przejść dalej. Tak, teraz się zwiększamy. Idziemy na kolejną część narzędzia Armagedonu. Teraz tutaj jest bench, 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 bench. Teraz tak. Zawiązujemy go tak i tak. Jest. Teraz już wiem, jak oni robią te cios, więc jest oczywiście łatwiej. Dobra, co my teraz robimy? A, tutaj musimy się dostać, tak? Szybko! Tak, szybko! O nie! Tak my mamy się tam dostać. A dużym nakiem można. Co się tutaj dzieje? Dobra, to poczekajmy. I od razu jak się zacznie to nosić, ciągle biegnijmy. Ciągle biegnijmy dużym nakiem. O, biegniemy, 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 biegniemy. Dobra, udało się. Tu nie ma żadnej wnęki. Raczej nie. Więc przejdźmy na kolejną część. Teraz tutaj znowu wjeżdżamy na górę. Już jesteśmy całkiem wysoko. Więc teraz oczywiście nie chcemy spaść.
Hej, Lukas!
Jest i Lukas.
Do zobaczenia na górze!
Dobra, teraz tutaj. Jesteśmy bardzo wysoko. Dobra, dwóch naraz nam się udało. Unikamy tych, co oni tam rzucają. O nie. Spróbujmy teraz się wycofać. Dobra, ten. Teraz ten. Nie, nawet bez bumerangu sobie poradzimy. Ups. Teraz się tutaj ukryjmy. I teraz tak zróbmy. O, świetnie. Będź. Spadnij. Wow, to... Chciałem, żeby on spadnął, ale chyba nie spadnie. To chodźcie. Będź, będź. Dobra, jeszcze jeden cios na niego. I idziemy tutaj dalej. Dobra, tutaj się zmniejszymy w małego naka.
Można 2 dni wstecz zwolnienie.
O, czy można to?
No jutro.
Tak, można.
Ale na 15 jest.
<clears throat> A czy tutaj można?
Dawaj. No mówię do ciebie.
O, to może tutaj. <gasps> Tam jest wnęka ze skarbem.
Można wstecz brać, nie?
A nie, to nie wnęka ze skarbem.
Bo na jutro nie ma, na piątek czy co.
Myślałem, że to taka ukryta bardzo.
Do potem idę Na rano. Na 8:30?
Wow, wow, wow!
Później.
Co się dzieje?
To zawiozę do szkoły i...
Nie! Dobra, to niszczymy tutaj. Teraz szybko. Nie! Dobra, to teraz unikami spróbujmy może. Będzie łatwiej. Dobra, poczekajmy. Nie! No jak to trzeba zrobić?
Zostawcie mi wózkę, co? Bo nie mogę się zapisać.
Dobra, tak zróbmy. Dobra, poczekajmy. Idziemy. Idziemy. Teraz tutaj kryjemy. Teraz tutaj idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, udało się. O nie! Atak wyskoku może? A ten atak z wyskoku jest mocny? No raczej tak. Ale oni mają właśnie dużo energii.
Dobra, jeszcze taki czas. Dobra. Tu nie ma żadnej wnęki ze skarbem na pewno. Jeszcze się upewnijmy. Może tutaj? Nie. Idziemy tutaj. I tutaj wiem, że jest wnęka ze skarbem. Szybko! Idź, dobra. No jest wnęka ze skarbem, dobra. Czy jest rubinowy relikt? Jest nawet.
Franek! Franek!
Już 10. z kolei. Co się stało? O, przepraszam.
Ogarnij się. Olo nagrywa, a ty się spacerujesz. Chodź.
Nie! No wyszłem tylko z tej wnęki.
Tu sobie rób. Nagrywanie możesz, a nie to
Wyjdź z tej maszyny, dzięki. <laughs> Dawno nie strzelałem z maszyny. Chodź tu. No. Mogłem się pobawić trochę w maszyny. O, tutaj. I to wszystko niszczymy. Bo nie chcemy, żeby ten statek istniał. Więc wszystko kończymy. Znaczy niszczymy, a nie kończymy. Bęc, bęc, dobra. To rozwalamy. Potem nam daje oczywiście kamień słoneczny. A kamień słoneczny przydadzą nam się do walki. Żeby być silniejszym, tak?
Nak, czy to ty? Pomysłowy jesteś.
No jestem pomysłowy.
Dostać na pokład.
To prawda.
Oto jest nieskończona energia artefaktu.
Super.
Zniszczyć każdą wioskę i każde miasto na tej planecie.
O, ten jest silniejszy. No. Jest. No jak on nie zginął? Mocny cios mu zrobiłem. O.
Oczyścić tę ziemię.
No dobra, ciebie już rozwalę, bo już mnie denerwujesz. Dobra, będź. Teraz jeszcze da, chodź tu. Jeszcze te. Teraz zatrzymamy. No przestań zatrzymanie. Będź. To jest dobry sposób. O, teraz coś się stało. A, tutaj. Tak. Dobra. O, to schodzi na dół. Teraz tutaj.
Walking Dead. Można obejrzeć.
Dobra. Teraz się pobawimy trochę z tymi mocami. No. <laughs> Dobra, tutaj. O, dzięki, że mi przebiłeś. Dobra, jeszcze ciebie jeden raz. Ciebie tam trzy razy. Nie, jeden jeszcze. O. Już mi zostało. A to się nie niszczy, ale jednak troszeczkę daje, tak?
Dziękuję wam, moi chłopcy. Lukasowi za oddanie mi artefaktu. Knackowi za wkład jego klonów w budowę tej niesamowitej maszyny. Ironia losu, prawda?
Dobra, udało się. O, teraz tutaj.
Bez was by mi się to nigdy nie udało.
O, tutaj jest wnęka ze skarbem. To otwórzmy sobie skarbik. Sobie rubinowy relikt. Już 11 z kolei. Może nam się uda nazbierać 20, bo nam zostało malutko, tak? Na koniec gry sobie jeszcze zobaczymy, ile tego wszystkiego mamy. Sprawdzimy sobie też tego rubinowego naka. Jak oczywiście będziemy mieć 20 rubinowych reliktów. Ale myślę, że nam się uda. Tak przynajmniej przypuszczam. O, na dwa naraz nam się udało. O, teraz tu i tu.
Knack, udało ci się!
Oczywiście. Jak niby mamy to powstrzymać?
Nie wiem. Tam po drodze były drzwi, ale zamknięte.
Dobra, więc kolejny odcinek.
Może dostaniemy się na mostek i spróbujemy wykraść artefakt.
No kolejny rozdział zaczniemy w kolejnym odcinku. Więc pa pa!
To jest jego motyw przewodni, więc pa, pa.